Cześć, siema i witam, Nobson z tej strony, serdecznie zapraszam na kolejny odcinek z Twierdzy Krzyżowiec H D Szlak Warchest. No, no, to co? Przypominam, że po odcinku możesz zostawić aktywność po sobie, jak tu już wszedłeś. Będzie mi bardzo miło, na pewno się odwdzięczę za to, łapa, komentarz, subskrypcja, jeżeli kanał się podoba. I co, mamy co? Będziemy lecieć z kolejną misją. Jak widzicie, jestem cały czas w jednym stroju, bo nagrywam do przodu. Niestety czekają mnie pewne obowiązki, dlatego muszę sobie nagrać do przodu. E, a my co? Mamy misję siedemdziesiątą czwartą, diabelskie małżeństwo. To co? Robimy to małżeństwo, nie? E, prędkość zmniejszamy. E, czy kogoś raszujemy? Raczej e, to odpada, gdyż iż ponieważ, już wam mówię, bo oni są we dwójkę i we trójkę. Także ciężko będzie kogoś, może się da, ale będzie ciężko, może się nie da i takie tam. Można sobie gdybać. Mamy dużo kasy, więc ekonomia on the, the best poziom.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Ale mój English jest normalnie taki dobry.
Możesz na nas. Wracamy do domu. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Taki dobry mój English jest, że sam kurna z siebie propsuje, nie? To jest tak, parę chatek tutaj, parę chatek tutaj i oni już są tutaj, a ja nie mam zielonych terenów.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Parę chatek tutaj. Aha! Tu są zielone tereny, które oni mi zajęli. A ja sobie właśnie usunąłem e, drwali, nie? Znaczy nie drwali, tylko dajcie mi to. Raz, dwa, trzy. Chodźcie, moi mili asasynowie.
Jakieś polecenia?
Musicie tu zjechać gościa, bo ja muszę z czegoś żyć. Nie interesuje mnie wieprz, trufel. Ja tu muszę z czegoś żyć. No dobra, teraz tak. Jedziemy sobie o cyk. Od razu pójdziemy, kuszę, pykniemy.
Potrzeba drewna.
Ja już nie mam drewna.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika.
Czy ty się nie boisz e, śmierci?
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Mi takie rzeczy mówić? Nie rozbudowujemy się tutaj, chociaż może to błąd.
Nie masz wystarczającej ilości towarów. Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Spróbuję to ogarnąć na łuczników konnych standardowo. Dobra, jedziemy. Raz, cyk i, i tu zrobimy sobie tak cyk, cyk, cyk.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego Kmieć jest już w drodze.
Żeby już jakiś hajs wpadał z kurz. Bo z czego mam klepać hajs, jak nie mam żadnych rzeczy oprócz kurz? Oprócz yy, Co oprócz? Nie mam nic, ani terenów dużo zielonych w tej misji, dlatego będzie trudna misja, tak strzelam.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego. Kmieć jest już w drodze.
Może nie trudna, ale pracochłonna. Dobra. E, teraz tak, mm, młyn. Jeden, już niech mieli powoli.
هدفنا بسهولة.
Kyri. Dizuna. E, proszę mi tutaj dać sobie postawić.
نحن على استعداد. سيموتون. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Odsunąć się, frajerzy.
الشفرة حادة.
Dobra. O, jeszcze czwarte miejscówkę mamy.
روحي متعطشة.
Dawać mi tu.
صل لهم.
Atakować tego frajerzynkę. To co, łuczników konnych muszę klepnąć paru.
الحصان سريع.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
الحصان سريع.
Eee, oni są tak. Dwóch tutaj. Trzech tutaj.
اركب مثل الريح.
Tu sobie stańcie. Dobra.
ملاك الانتقام.
Eee, Dizuna, wracajcie. Eee, i... I gówno, bo mi postawił tu jakieś kurna...
نحن مستعدون للتحليق.
Ależ on mnie denerwuje.
مهمة سهلة.
Get out mi z tym.
هدفنا؟
Ej. Len ten smara silny. Stay, stay. Dobra. Eee, piekarnię. Osiem e, na razie piekarni trzaśniemy. Jakieś tam już widzę kusze wpadają. Więc, e, więc co? Więc machnę więcej tych kuszy, żeby wpadało. Cyk, cyk i dobra.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
Te. Ser. Nie przypisano żadnego. A, źle postawiłem, ale trudno.
Kmieć jest już w drodze.
Ale trudno.
بأمرك.
Dobra, dajcie mi więcej mm, łuczników
نحن على استعداد.
الحصان سريع.
konnych.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
سموكم.
Smukum.
الفرس تعدو.
Jak oni są już pięknie rozbudowani, a ja muszę jeszcze więcej łuczników konnych zbudować.
الحصان سريع.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Bo mnie tu porobią.
لا من أسرع.
Bo mnie tu porobią po prostu. Ich jedźcie się nawzajem, o, da, ale ja się będę rozbudowywał. Co wy na to?
Wiadomość od węża.
Pasuje wam taki deal?
Domaga się twojej natychmiastowej
Mam to e, daleko e, gdzieś, e, panie wężu. A, on już e, widzę, nastawiał tu pełno tych główien, zaraz mu to poniszczymy.
Jesteśmy atakowani. Czekamy na rozkazy.
Ja se tam postawię e, chlebek. Dizuna. Dizuna. Dobra, mamy jakieś kusze.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Więcej, więcej, więcej tych kusz potrzebujemy. Raz, dwa, trzy.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
Tutaj z drugiej strony. Raz, dwa, trzy.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
Proszę bardzo. Sprzedajmy kusze.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Dobra, moi asasyni tutaj sobie świetnie radzą z wybijaniem tych rzeczy.
سيموتون.
To co? Dizuna, nie? Tutaj i może jakieś wyżej stańcie sobie. I tutaj może o coś postawię. O.
ملاك الانتقام.
Dobra, wracajcie.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Drugi młynos trzeba postawić. Drugi młynos.
نحن أبطال. خيولنا جاهزة.
Holulu, Holulu na Jaiza. Dobra. Eee, mało kurz, mało kurz. Te kusze przybywają w zbyt wolnym tempie.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Dajcie tutaj tych dziewięciu.
اركب مثل الريح.
Dobra, tu przynajmniej ile oni mają kasy? Czy oni się już pozbyli kasy? Nie. Pan Nizar. Eee, pasuje trzasnąć na obronę kilku asasynów.
Potrzeba złota.
Jakby mnie tu Nizar chciał spacyfikować asasynami.
لن تسمع شيئا.
Damy im na agresorze, żeby byli. No i co?
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Idziemy w rozwój. Więcej, więcej panów z kuszami. Musimy postawić ich więcej. Nobson, a, od Duke'a towary, czyli on już jest na łożu śmierci. Jak on mi już towary wysyła.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
No i dobra, ja sobie poradzę bez niego. Mam go gdzieś. Mam go gdzieś. Niech, niech sobie umiera. Eee, dobra, więcej piekarni, więcej piekarni. To na pewno.
Postawimy drugie osiem.
Wiadomość od węża.
Dobra.
Mój pan legł na polu chwały.
Trudno się mówi.
Musisz dalej walczyć bez niego.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Aha. Nie mamy już pracowników.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Nie mamy też drewna. Co jest, chłopaki? Gdzie jest drewno, ja się pytam. Dobra, dawać mi szybko, szybciutko.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
E, was już tutaj... Dobra, niech sobie jeszcze przyniosą z raz.
Wiadomość od wieprza.
Mój pan potrzebuje następujących towarów.
Czego ci tam potrzeba?
Proszę, wyślij je natychmiast.
Kuszę. Masz szczęście, bo je robię. To ci wyślę.
Nasze zapasy złota stale rosną.
Dobra, e, w spichlerzu jest elegancko, więc...
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają. Nasze zapasy złota stale rosną.
Wiadomość od wieprza.
Mój pan domaga się twojej natychmiastowej pomocy.
Więc... E,
Nie można tutaj tego zbudować.
więcej domów. I więcej amerykańskich łuczników.
Potrzeba złota.
بأمرك.
Dobra, tu już usuniemy te, te tutaj. Postawimy więcej właśnie kuszników. Kasznikow. Kasznikow. O, właśnie w tym miejscu.
Za mało złota, mój panie.
Mój panie, nie mamy golda. Ale lipa. Ale lipa. Where is my gold? Gold. Więcej piekarni widzę, że trzeba. Dobra, gold jakoś wpada. Dziękuję, że ci pomogłem.
Wiadomość od Emira.
Jak ty się tam miewasz?
Wojna mnie nie męczy.
Nie masz hajsu niczego.
Wykończę się na
Eee, Selm.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Dobra, więcej tych kurz. Jak zwykle musiałem zrębać ostatni. Ja pierdzielę, jestem... Yy... Będę kasował, dopóki nie postawię równo.
Kmieć jest już w drodze.
Dobra. Dobra. Więcej e, ptaszników konnych mi potrzeba.
الحصان سريع. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Oh no, bo mnie, bo mnie tu jadą z tej strony.
سموه. الفرس عادل.
Oh no, tu idzie gruba armia.
نحن أبطال.
Bohaterski.
لا من أسرع.
Potrzeba złota.
خيولنا جاهزة. Lord jest atakowany.
Czy on mnie porobi właśnie? Ja no nie wierzę, no nie wierzę.
Mój pan domaga się twojej natychmiastowej pomocy.
Czego wy nie jesteście wszyscy na agro? Dobra, uspokoiłem sytuację. Jest dobrze.
الحصان سريع.
Jest dobrze, moi mili. Uspokoiłem sytuację chyba. Dobra, dobra, wysyłać ludzi dalej do pracy. Work, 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 work.
Nie masz wystarczającej ilości towaru. Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Yy. Trzeba sprzedać troszkę chlebka. I zrobić więcej e, łuczników konnych.
الحصان سريع. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Bi Amrik. Zaraz tu będziemy kogoś atakować. Więcej troszkę drewna. Więcej piekarni. Dobra, tu sobie taki rządek fajny postawimy. O. I drugi za nim.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Cyk. O, bardzo fajnie. Bardzo fajnie. Więcej drewna zakupmy.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Powinno być spoko.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Teraz te łuczników konnych
الحصان سريع.
Potrzeba złota.
paru zakupmy. O, strzec mi tutaj tej e, linii.
إلى نهايات الأرض.
Tu jest tylko dwóch wrogów, Wezir i Emir. Z nimi pewnie zajmiemy się e, w pierwszej kolejności. Ja widzę, że ten pik dobrze sobie radzi. E, kuszy chciałeś, proszę.
Wiadomość powietrza. Mój pan informuje, że towary, które wysłałeś, właśnie przybyły.
Rób, rób wojsko, weź ich tam trochę atakuj. Kto tam się tak drze? Ja się pytam, kto tam się tak drze i, i mój, mój spokój zakłóca? Pyknijmy kolejny młyn.
Wiadomość od Emira. Za długo znosiłem twoją irytującą obecność. Czas ubić komara.
Czas ubić komara. Idź se ubij, ale... Konia co najwyżej. Dobra. Mm. Sprzedajmy te kusze.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
I daj mi więcej...
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Zbliża się armia wroga.
ننتظر.
Wiadomość od wieprza.
Mój pan potrzebuje następujących towarów. Proszę, wyślij je natychmiast.
Mają włączone agro? Dlaczego nie, ja się pytam. Dobra, porobieni.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Porobieni. Więcej łuka.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
O proszę. O proszę.
Co za katastrofa.
Smukum. Dlaczego tu jeszcze żaden z tych frajerów nie idzie? Te asasyni to mnie denerwują czasem. Dobra. Więcej łucznika konnego poproszę.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Żeby mi się tu nie wdzierał poza linię mojej obrony.
Mój pan domaga się twojej natychmiastowej pomocy.
Ten odcinek pewnie dalej na dwa podzielimy, bo widzicie, no ciężko jest skończyć to w jednym.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Drewna poproszę więcej.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Sprzedajmy troszkę chlebka. I postawmy za to więcej ee, kurz.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
Dobra.
Wiadomość od Emira.
Kupmy więcej drewna.
Moje farmy marnieją, moje wielbłądy wymierają, a ty, no, przynajmniej z tobą mogę coś zrobić.
<laughs> Haha, dobrze. Dobre teksty ma ten emir.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Skąd on ma tyle kasy, że on na nas co chwila wysyła? Wojo.
الحصان سريع.
No niestety, jego woja pada jak muchy. I bardzo dobrze, dla nas stety. Dobra, koniec z tymi, z tymi, z tymi. Yy, dziękuję, tutaj nie potrzebuję już tych, tych panów. Jak tam w spichlerzu? W spichlerzu właśnie wszystko jest spoko.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Dlatego e, więcej kurz, please. Please, e, więcej kurz.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir. بأمرك.
Skąd on ma tyle woja, ja się pytam. No skąd? Gdzie mamy? A, tu mamy domki właśnie.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dobra. No to co? Eee, machnijmy asasynów.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Paru.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Za chwilę mi limit wyskoczy armii.
نحن على استعداد.
No, już się rozkręciliśmy. Rozkręciliśmy. Misja myślałem, że będzie trudniejsza, ale nie jest trudna, dlatego że oni też tutaj nie mają zbytnio dużo tych terenów zielonych. Do kamienia mają, ale widzicie, jak oni to stawiają. Niestety tutaj w ogóle oni jak mają dużo terenów zielonych, ci mają więcej, to sobie lepiej, widzicie, radzą. Są słabi po prostu i tyle.
الشفرة حادة.
My, ja myślałem, że będzie trudniejsza, ale misja easy.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Easy peasy, a my już, moi, moi mili, kończymy powoli ten szlak, jak, jakbyście chcieli zauważyć, że my ten szlak powoli kończymy. A cyknę sobie faremkę jakąś, z jedną jeszcze. Get out mi stąd. To co jest? Nie, nie mogę? O. Dobra, dwie nawet. Sprzedajmy kusze i jeszcze więcej asesynów.
Nie masz wystarczającej ilości towaru. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. روحي متعطشة.
Drewno się kończy. Drewno dokupmy. Tysiak. Kupimy tysiak, na chwilę wystarczy.
No ja pierdzielę, bo już mnie palec boli. Z klikania. Dawaj, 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 dawaj. Jeszcze, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, jeszcze chwilkę. E, więcej piekarni e, proponuję e, dostawić jeszcze tutaj ze sześć.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Spichlerz jest zapełniony, mój panie.
O, sprzedamy sobie chleb e, i jeszcze zrobimy asasynów.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Zbliża się do limitu liczebności, dlatego więcej asasynów nie robię, bo mamy zbyt mało łuczników konnych.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. ملاك الانتقام.
Ilu?
نحن مستعدون
stu czternastu asasynów jest enough.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Mm, dawać mi tylko więcej koni jeszcze.
سريع. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. هدفنا
Kiri.
إلى نهايات الأرض.
Eee, ten to w ogóle wegetuje, widzę tutaj kalif. Kto jest... Wezyr ma dwadzieścia koła. Co? On w ogóle nie stracił kasy. No bo jest dobrze rozbudowany. Widzę tutaj w chlebek sobie idzie. Ma tu coś tam postawione. No i dlatego jest dobry. Nie wysyła w ogóle praktycznie na mnie woja. No dobra, jeszcze... A, moja armia ukończy, u, u, osiągnęła limit. To co, moi drodzy? W tym odcinku to już na tyle. W następnym już myślę, że ich wszystkich spacyfikujemy. Mamy pięciu wrogów. Więc co, ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Jeżeli odcinek się podobał, wiecie co robić. Łapka, komentarz, subskrypcja kanału. A się na pewno odwdzięczę w jakiś sposób. Jeszcze raz wam dziękuję za oglądanie. Odsyłam was do poprzednich filmów, są gdzieś tutaj. Eee, to co? Było mi bardzo miło poprowadzić ten odcinek dla was. Trzymajcie się, moi drodzy. Do następnego odcinka. Cześć!